Witam Państwa serdecznie. Dziś gościem portalu kochamrawe kropka p l jest pan Piotr Irla, radny Rady Miasta Rawa Mazowiecka. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie radny, przez dwanaście lat był pan w tej koalicji rządzącej, teraz z drugiej strony stołu w Radzie Miasta, po tej stronie, gdzie zazwyczaj siedzi opozycja. Trudno się przestawić.
Trudno się przestawić, gdyż to burmistrz głównie pełnił tę rolę motoru napędowego. My oczywiście konsultowaliśmy zawsze z burmistrzem jego działania i popieraliśmy te działania, jako że wyznaczały one naszym zdaniem słuszny kierunek rozwoju miasta. Natomiast rola się zmieniła w tej chwili. Burmistrzem został pan Dariusz Misztal i tak się zdarzyło, że my jako radni, którzy weszliśmy do Rady Miasta z Komitetu Gospodarność Skuteczność, czyli od burmistrza Eugeniusza Góraja, staliśmy się opozycją. Głównie dlatego, że w swoim programie wyborczym Prawo i Sprawiedliwość i pan burmistrz Misztal wiele naobiecywał mieszkańcom Rawy Mazowieckiej. Wydaje mi się, czy wydaje nam się, że to, te obietnice są nie do wykonania.
No właśnie, pan już na ostatniej sesji nie pozwolił panu burmistrzowi Misztalowi przeżyć spokojnie chociażby tych przysłowiowych stu dni, po których dopiero zazwyczaj opozycja zaczyna sprawdzać i rozliczać władzę. Minął miesiąc, a pan już zadał panu burmistrzowi na ostatniej sesji Rady Miasta kilka niewygodnych pytań. Co pana najbardziej zirytowało, że postanowił pan już teraz zadać te pytania, a nie poczekać właśnie te pierwsze trzy miesiące, żeby pan burmistrz zdążył zobaczyć chociażby, jak miasto funkcjonuje, sprawdzić, co tak naprawdę realnie może zrobić, a co było tylko i wyłącznie obietnicą wyborczą nie do zrealizowania.
To były pytania, które nie mogły czekać. To były pytania, które niepokoiły wiele mieszkańców, bo w ulotkach, które Komitet Prawa i Sprawiedliwości rozdawał w czasie kampanii wyborczej, pojawiły się hasła tak naprawdę niepokojące niektórych mieszkańców. Tam były obietnice zniesienia podatku deszczowego, tam było hasło stop likwidacji placówek oświatowych i te hasła niepokoiły mieszkańców.
Głównie z tego względu, że na przykład zlikwidować podatku deszczowego się nie da. To wręcz nawet trudno nazwać podatkiem deszczowym, bo to nie jest podatek deszczowy, lecz opłata od eksploatacji kanalizacji deszczowej.
A obniżyć można?
Obniżyć? Owszem, zawsze można, tylko pytanie jest, z jakich środków zostanie pokryty koszt eksploatacji tej kanalizacji deszczowej. Trzeba zwrócić na to uwagę, że Rawa Mazowiecka zrealizowała wielki unijny projekt, na który pozyskaliśmy bardzo duże środki finansowe i jak każdy unijny projekt zawiera taki czynnik jak trwałość, czyli zgodnie z projektem, który został napisany, który został przedłożony do organów przyznających dofinansowanie, należy zrealizować go. W Unii Europejskiej jest zasada zanieczyszczający płaci. Zatem wszyscy, wszyscy ci, którzy odprowadzają wody deszczowe do kanalizacji deszczowej, powinni ponosić koszty eksploatacji tej kanalizacji. Owszem, możemy zmniejszyć opłatę za eksploatację tej kanalizacji deszczowej, ale koszty utrzymania tej infrastruktury powinno ponieść w tej sytuacji miasto. Jeśli miasto poniesie takie koszty, to jest pytanie z czego? Skąd weźmie środki finansowe na poniesienie tych kosztów? Czy może z podatku od nieruchomości? Wtedy trzeba byłoby podnieść podatki od nieruchomości. Myślę, że burmistrz, nowy burmistrz zacznie się nad tym zastanawiać w momencie, gdy zacznie konstruować budżet na kolejne lata.
Wspomniał Pan również i zadał to pytanie dotyczące likwidacji placówek oświatowych. Rzeczywiście w Rawie w ostatnich latach nie została żadna placówka oświatowa zlikwidowana, co najwyżej powstał chociażby żłobek. Jak na to pytanie odpowiedział Panu burmistrz Rawy Mazowieckiej?
Burmistrz nie odpowiedział mi na to pytanie. Odpowiedział na to pytanie zastępca burmistrza. Odpowiedź była dość wymijająca i podstawą, czy to pytanie znalazło się w kampanii wyborczej, przejawiało ogólny trend w Polsce.
Nie wzięto pod uwagę warunków lokalnych w Rawie Mazowieckiej, tylko to, co się dzieje w, w Polsce, że likwidowane są placówki oświatowe. Przykład dał gminy Rawa Mazowiecka. Nie wiem, czy zapomniał o tym, że burmistrz nie ma wpływu na gminę Rawa Mazowiecka, ale takie hasła były w ulotce wyborczej.
W tych ulotkach wyborczych były jeszcze jakieś tematy, które pana zbulwersowały i o które będzie pan być może w przyszłości jeszcze starał się pytać burmistrza, jak pewne założenia, pewne obietnice będzie starał się zrealizować?
No, na pewno, na pewno będę starał się przekonać burmistrza do kontynuowania rewitalizacji miasta. Tu również wiceburmistrz odpowiedział, że społeczeństwo w wyborach dało wyraz braku akceptacji do rewitalizacji miasta. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że miasto Rawa Mazowiecka zasługuje na rewitalizację centrum. Moim zdaniem centrum Rawy Mazowieckiej, jak zresztą centrum każdego miasta, jest wizytówką tego miasta. Wiceburmistrz na sesji odpowiedział mi, czy odpowiedział nam wszystkim, że Rawa Mazowiecka nie jest miejscowością uzdrowiskową, zatem centrum miasta nie musi być jego wizytówką, z czym się zupełnie nie zgadzam. Absolutnie. Powiem więcej. Nie dyskutowaliśmy nad wysokością wynagrodzenia burmistrza. Nie dyskutujemy nad ratuszem i gabinetem, bo uważamy, że burmistrz jest wizytówką miasta, gabinet burmistrza jest wizytówką miasta, ratusz jest wizytówką miasta i centrum Rawy Mazowieckiej powinno być też wizytówką miasta. Dlatego uważam, że powinniśmy wszystko zrobić, żeby wykorzystać te środki finansowe, które zostały zabezpieczone w kontrakcie terytorialnym i zrewitalizować miasto.
Z tego, co pan mówi, to rewitalizacji ma nie być, a jeszcze nie tak dawno w swoim pierwszym wystąpieniu, kiedy został pan burmistrz Misztal zaprzysiężony na burmistrza, mówił, że rewitalizacja będzie, tylko troszeczkę w innym zakresie. Jak należy w takim razie rozumieć te dwie wypowiedzi?
Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno to, co zostało rozstrzygnięte do tej pory, to była tylko koncepcja. Nad tą koncepcją należy pracować. Wyłoniona została firma, firma, praca tej firmy została nagrodzona. To oznacza tylko tyle, że ta firma może pracować nad rewitalizacją, nad projektem. Wiadomo, że każda, każdy projekt będzie konsultowany zarówno z pracownikami Urzędu Miasta, ale również będzie poddawany ocenie między innymi konserwatora zabytków. Więc pod tym względem, czy to jest zgodne, czy, czy nie ma jakichś tam rozwiązań, które wprowadzają zbyt dużą rewolucję w centrum, to będą się wypowiadały odpowiednie organy i na pewno dokumentacja będzie dostosowana do wyobraźni, do wyobrażeń mieszkańców.
Zaczęliśmy od tego, jaką opozycją będziecie, no i właśnie na tym skończmy naszą rozmowę. Jaką opozycją będziecie? Będziecie taką opozycją, która będzie merytorycznie krytykować złe posunięcia nowych władz, czy będziecie raczej siedzieć cicho i spokojnie, uznając, że jako opozycja i tak macie mniejszość głosów, więc nic zrobić nie możecie?
No tak się stało, że jesteśmy opozycją, która ma mniejszość głosów, bo tak jest z opozycją. Zazwyczaj ma mniejszość głosów. Natomiast jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że w naszym komitecie, w tej części Rady, która stanie się, stała się opozycją, są samorządowcy z wieloletnim doświadczeniem, którzy pracowali przez wiele lat, pracowali z burmistrzem Górajem nad pewnymi koncepcjami rozwoju miasta. Dlatego też będziemy się starać być opozycją konstruktywną, merytoryczną i za wszelką cenę będziemy unikać niepotrzebnego bicia piany.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.